Hej, witam wszystkich imperialistów w kolejnym odcinku naszych wojen Anglią. Dobra, Szwecja jest prawie skończona, teraz wypada tylko spisować sobie z Polską i byśmy mogli się zabierać stąd. Tak samo jest tutaj z Bachmat, coś tam Isem. Już go też kończymy, za chwilę jego stolicę zdobędziemy tutaj. Widzę, że e, po prostu wziął trusa chyba z Delhi. Żaden kraj nie był w stanie nic się dalej ruszyć. Z Delhi nam trus mija siedemset dziewiąty, a więc wcześniej będzie trzeba jeszcze wojnę Bengalowi wypowiedzieć. I nasze wojsko byśmy już tutaj też zaczęli pozycjonować. No a tą wojnę... Nie, tą wojnę bym wypowiedział zaraz po... Czym potrzebuję tych dwóch dyplomatów. Bo jeden będzie mi kończył wojnę, drugi będzie mi zaczynał kolejną. Dobra. Ale najpierw ze Szwecją trzeba będzie spisać, bo tutaj po prostu przekażę tę ziemię od razu Szkocji. Nie będę się tam jakoś bardziej w to zagłębiał. Okej, tak. To jeszcze dużo więcej tu mogę tej ziemi nabić sobie. To potrzebujemy Warscora. A Warscora by było najlepiej tutaj wziąć, przewieźć sobie te wojska. Dać tutaj tego naszego generała z fajnym siege'em. Okej, ty też tu sobie tutaj przeszedłeś, to bardzo fajnie. No i teraz się nad tym skupimy. Co to jest? Hamburg, Oldenburg. E, Hamburg, gdzie ty jesteś, Hamburg? Sue for Peace. A, on jest tutaj. Nie wiem, to Warscora by dało. Ła. Weszliby w koalicję, to nie. Ale to, Warrepsy. And Rivalry mogłoby też nam się przydać. Ile prestiżu też by się tam trochę przydało. Tu, tu Warrepsy mamy, to mamy. Nie wiem. Zakończmy to. Ze Szwecją niech tam sobie mają, bo to i tak nic mi nie da. Znaczy nic złego mi nie zrobi. Bahmanis. Bahmanis musisz troszeczkę jeszcze, Bahmanis musisz jeszcze troszeczkę poczekać. Bardziej z tym krajem, w sumie z Mediną bym mógł spisywać osobno. Tak, dajmy War Repsy, and Rivalry, znaczy te badziewia może też, żeby zakończył stosunki z nimi, to byśmy ich mogli za-, osobno zaatakować. War Repsy to, to jest, do, czyli znowu kasę mamy i tak dalej. Z Bahmanis jest praktycznie skończony. Więc teraz naprawdę spozycjonujmy te nasze wojska przy Bengalu. No i jedną trzydziestkę tu zostawmy, bo tu będzie trzeba potem tłumić bunty. Okej, bitwa morska będzie, czy o co chodzi? Oj, w dupę jeżdżę, no. Dużo stracę. sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dziewięć. Nie, uciekać, uciekać, uciekać.
Piąty. Zawsze w sumie mógłbym lądem przejść tutaj, tędy, zdobyć Kraków. Byśmy tu uciekli. Da się radę uciec? Tu kiedy? Piąty. Okej. Trzy, cztery, pięć. Okej. I flota ucieknie. No chyba, że będzie White Peace z Polską wcześniej. dwadzieścia siedem trzydzieści pięć, no tak się nie zapowiada na to. No zobaczymy, jak to będzie potem. Z floty mi zniszczyli. Fajnie, że się naprawiasz. Nie powinno być gdzieś tutaj? Repair. Never. Szwecja chce peace offer. Jeszcze nie, nie, nie. Musimy mieć nad sobą więcej warscora. No, zdobyłem tutaj dużo prowincji, ale te są beznadziejnie nieważne, więc nic strasznego się nie dzieje. Byśmy mieli tutaj wojsko. Moglibyśmy zaatakować tutaj Polaków. Więc lećmy. Po prostu tutaj przejdziemy. Ty się naprawisz. Jak naprawimy te okręty, to przejdziemy dalej. Tutaj mamy... Ej, tutaj jeszcze mamy wojsko. O, Kongo to wszystko też bym mógł Portugalii dawać. Nie jest to zły... W sumie nie jest to zły pomysł nawet. Teraz mamy imperializm w i, i tej Szkocji również. Chociaż Szkocja teraz i tak dostaje dość sporo tej ziemi tutaj szwedzkiej. Okej, idźcie na miejsca. Nie, ty miałeś tu zostać. Ciebie tu bym chciał. Nepal, ty jesteś z kimś w sojuszu? Z nikim. No ale to i tak Bengal najpierw. Dobra. Boże, upierdliwa ta Polska jest. To tutaj już bunty im wybuchły. No nie. Jeszcze na stolicy. Jeszcze daj sobie podbić prowincję. A, to sobie możemy teraz pokasować te bunty. Co by dalej można było? Tutaj by można było ten Kraków zaatakować, jakby miał większe siły tylko w okolicy.
Jakbym miał tu trzydziestkę, byłby właśnie wyjebiście. Dobra, tutaj tej woj-, tych kolejnych wojen nie możemy zaczynać. Już może by to się też skończyło tak szybko? Nie, to te wojny skończymy. Przedzielimy ziemię i będę dalej wypowiadał. I kolejne jakieś tam trudniejsze będziemy toczyli. To się tym zacznę zajmować. Ruszcie się! Mogę to na trójce zrobić, ale nieważne. Znowu jakieś forty straciłem. <laughs> No, tutaj Smoleńsk podbijamy od Polski. No, już wyszli z koalicji. Jak miło z ich strony. Mm, okej. A, bo Elegant mi się odpaliło już. U mnie na szczęście. Tylko że mało prowincji ma u mnie. Ale to nie mamy procenta. <laughs> Troszeczkę mi zajmie, zanim to się u mnie rozprzestrzeni gdzieś tam po świecie, nieważne. Riazan? Okej, nie wa- O, bo to jest jakiś taki większy taki sobie wybuchu, nieważne. W sumie jakby to padło, to pewnie byśmy już mogli zwipe'isować z Polską. So for peace. Nie, no w sumie to nie. Przez tą prowincję pewnie. No zgincie! Są upierdliwe. No, ile ja rzeczy będę musiał odbijać? D. A to już może... Nie, cały czas jesteśmy ahead. Dobra. Zmniejszmy te koszty. No nie, skasują mi Oriat przed zdobyciem. Ja się nie bawię w takie... O Boże, to jeszcze jakieś bunty mi wyszły większe. No dobra. Po prostu dam tą ziemię Portugalii. W sumie to inaczej zrobimy. Sue for peace. Tak, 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 tak. pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt osiem, tak? dziewięćdziesiąt osiem. I mam sześćdziesiąt procent war score'a. To jest moje. Portugalia. Tak to zrobimy. Tutaj to też zaraz stracę. Tutaj też mogę dać to Portugalii. Portugalia. Portugalia.
No i dobra. No i tak to skończymy w ten sposób. Okej. I mamy dość sporo punktów i sto osiem jednak? No w sumie kończymy te, kurde, dobra. No to najpierw niech mi to pokończy. <clears throat> No, wojnę z Kornią koalicji się właśnie rozpadła. Nie muszę wypowiadać tej wojny tak szybko. Ty nie przejdziesz na swoją prowincję przypadkiem? A tu musimy skończyć Polskę. W sensie White Peace'a z tym badziewiem mieć jak najszybciej. Z Portugalia jest większa. Tak, to będę musiał zmniejszyć, to nie zmniejszyć, zwiększyłem Liberty Desire. Ale tak to zrobimy. Znowu zmniejszyłem. No, Kraków zaraz spadnie i potem będziemy mieli stolicę Polaków również. Okej. No. Sobie mogłem nie rozwijać tej technologii, tylko pozostawić sobie na okorowanie tego badziewia. No właśnie, minor inconvenience. Na szczęście niedługo. Potem się ich, się ich pozbędziemy. Pa, pam, pararam. Dobra, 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 dobra. Jeszcze. No ileż można to zdobywać? Potrzebuję tu, tu tylko tych punktów. Punktów potrzebuję. Szkocja, wszystko Szkocji damy. Ile się będzie dało, tyle dam Szkocji. Ze Szwedami. Przecież wiadomo, że Szkoci i Szwedzi są bardzo podobne narody. Nie wiem tego, ale wiecie, tylko tak powiedziałem. Pierdolę głupoty. Eee, dobra, trzydzieści, trzydzieści. London, bunty. Nic nadzwyczajnego, trzeba będzie lecieć stłumić potem. Ale mam pecha. Mam takiego genialnego dowódcę od siege'ów. Ze siege'ami w zasadzie powinien powiedzieć. Dobra, dobra. Dobra, to zdobyte. So for peace. Jej.
Chociaż w sumie, bo pewnie War Repsy są lepsze w takim razie. Ile kasy mi dadzą? Okej, bo większość z tego dostanę... Połowę dostałem z tego, dobra. Więc dobrze, War Repsy wziąłem, bo War Repsy są bardziej dochodowe. dziewięćdziesiąt dziewięć procent na Szwecji. Nara Szwecjo, pro, pro. O, może bez tego i tak tutaj weźmy. Fajnie będzie wyglądało. Czy to jest Daleskogen? Nie, Daleskogen jest tutaj. Kasa. No ja nie wiem, jak, jak duża koalicja powstanie, ale mam nadzieję, że nie za duża w sumie. No, akceptowalna. Scottish Skandynawia. No i dobrze. No to mi się zaraz pokoruje wszystko. I teraz Bengal. Bierzemy się za Bengal. Niestety to badziewie trochę urosło mi. Imperializm, Delhi. Delhi dołączy? Pasaj nie i Pegu na szczęście nie. Delhi dołączy. No dobra, będzie upierdliwe to Delhi. Take capital, imperializm. Wy się tu mi przydacie. Ten kolejny z siege'em tutaj. Po dwa staki na każde. No to odbijmy i zobaczymy. I jeszcze inne, mniejsze wojny potrzebujemy się pozbyć. Tych buntowników, czyli ty, ty was muszę tu przewieźć. Ważne, żeby mi się Portugalia zjadła. Na sześćdziesięciu procentach Portugalii muszę, tak sobie policzyłem, że na sześćdziesięciu procentach Portugalii muszę deklaruj. Komu ja mam powiedzieć tą wojnę? No, chyba to temu. A, dopiero wypowiedziałem, <laughs> nieważne. W sześćdziesięciu procentach Portugalii muszę odpalić ideę. Gdzieś tam się stłumi potem te bunty. Że jak ja teraz z Delhi mam wojnę, to to może mi się nie korować. Nie, będzie się korowało. To w sumie tutaj też nie wziąłem. Jeżeli już to komuś się nie będzie korowało, to temu. Ale z Delhi to White Peace'a polećmy. Delhi gdzieś tu miało stolicę. Boże. A, w Delhi. No dobra, to lecimy tutaj. Żeby po prostu z White Peace'ować z Delhi. Jak najszybciej.
To jest chyba najlepsze rozwiązanie dla mnie. Dobra, Szkocja ma, jest tutaj niechętna. Niech tak będzie. Dalej. Eee, dobra. Mamy kolejnego tradera, gdzie ja bym go chciał wysłać w takim razie. Nie mam pomysłu. Ja tu fajnie leci Transfer Trade Power. Lecisz? osiem dukatów, to zawsze osiem dukatów więcej dla nas. Wzmocnionych troszeczkę. Mamy wojsko tutaj, gdzieś w okolicy? Kong to mógłbym sobie wziąć. To bym mógł dać Portugalii. Szkocji coś bym tu mógł dać, to na przykład, ale tu muszę przejść to wojsko. Może zróbmy przejście. To mógłbym osobne wojny wypowiadać. Declare war. Okej. Teraz dużo tych wojen pójdzie tutaj. No, Portugalia będzie miała spory overextension, ale przeżyjemy z tym. Go tu. Oddamy jej tę część afrykańską. Mm, dobra, tu mi wojsko. Walnęło i tu trzeba będę, będę postawił większą fortecę. Okej, was też tutaj przewieźmy. Jak jest to jest z statkami? dwieście sześćdziesiąt siedem, to jeszcze mogę dobudować handlowe. Okej. Już sobie powiem, ciężkie też budować, żeby tam wypuścić do tych handlówek. No tutaj okupujemy te prowincje. Teraz Kongu też wypowiemy wojnę. Tylko wypowiemy jeszcze Tlepanekowi. Declare war. Po prostu wszystko ma być me. Maj, no, majne, dajne, nie? Tutaj. War Exhaustion jest duże, ale walić, walić. Potem Kongo zaatakujemy. No, chociaż może trochę tych prowincji weźmiemy sobie, co tutaj są. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ty się nie korujesz. Whatever, w sumie to powinien to sprawdzić dokładniej. Nie, dobra, koruje się. Nasze armie stoją. Tutaj. O kurw! O, w dupę, nie zauważyłem tego. No, będzie stack wipe jednej armii znowu. No dobra, jak tutaj to zrobimy, pójdziemy od drugiej strony i tu zajmiemy tą prowincję i tą Delhi. Są dwójkowe forty, więc nie będzie problemów. I z nią white pisujemy z Delhi po prostu. Mogę cię wycofać? Shit, moby się dało to wycofać.
No to jak zdobędziemy, to skasujemy tych buntowników. Hmm, dobra, na szczęście tylko na razie jedno Liberty Desire. Dalej korujemy. W sumie jakbym zredukował War Exhaustion. Oraz zredukujmy. Zniszczmy ciebie. Forty moglibyśmy pokasować, bo w sumie nie potrzebuję ich w ogóle. No, czwórkowe może zostawmy, dwójkowe pokasujmy. Jest tylko upierdliwe podczas tego, że muszę się zatrzymać podczas odbijania moich terytoriów. Chyba że dość szybko Edeli by spisowało. E, niestety nie. Znaczy muszę jej zająć, im zająć stolicę i wtedy będę miał po nich. Okej, tak. A to, że oni mi zajmują tam jakieś stolice, to w sumie też jest nieważne. To zaraz pójdziemy im na ich stolicę. Znaczy prowincje zajmują je stolicę. Tym razem przynajmniej. Dobra, mamy tutaj wojsko. Kogo ja bym chciał zaatakować? Tutaj na razie nikogo nie ruszę. Zbieram punkty i będziemy Brandenburgię atakowali. Burgundię. Eee, tutaj też te małe badziewia podbijam. No ale to najpierw musimy jeszcze Kongo zaatakować. Declare War. Że tu oddać tę ziemię Portugalii. Tutaj też oddamy Portugalii. Dobra, ja tutaj podbijam. Raz z moimi przydupasami, nie? Muszę, muszę pamiętać, żeby najpierw zabrać ziemię ich wasali. I wtedy będę mógł dopiero zabrać ich ziemię, bo inaczej to zostanę znowu wasali, których nie potrzebuję. Mam siedemdziesiąt tysięcy wojska, które nie wiem gdzie przewieźć. Gdzie, gdzie ich użyć najszybciej. Teraz. No tutaj by się kolonie można byłoby stworzyć, nie? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Jakby nie powiedzieć wojny i tutaj byłaby piąta, ale to długo by się mogło korować. Ale byłoby trzynaście kolonii w tym całym regionie. To wszystko moglibyśmy zająć. Norwegia, z kim masz sojusz? Z Danią. Bez jaj. Dobra, z J N może. Zastanawiam, kogo zaatakować tymi siedemdziesięcioma tysiącami. Gdzie to by było opłacalne? Jakich ja mam jeszcze wasali? Może czas zrezygnować z sojuszy? W sumie już dawno powinienem z nich zrezygnować. Na rzecz czegoś, co bym mógł tutaj użyć do podbojów. Kolejnych wasali, czy coś w ten deseń. Nie wiem, gdzie ich mam przewieźć, szczerze mówiąc. <laughs> W, In w Indiach na pewno by mi się przydało to wojsko. Chyba że może tutaj teraz ostro za Afrykę się weźmiemy też również. Na razie tu przewieźmy.
Hmm, dobra, to tu zczyszczone. Nie wiem, czy oni mi zniszczyli tą armię? Nie wiem, kurka. Nie, tutaj się wycofujemy, dobra. Z tą też toczymy wojnę. Okej, dobra. Na stolicę. Okej, zdobyte. Dalej. Mm, to chodźmy tutaj coś zniszczyć. Tutaj mamy. Oblegamy ich stolicę wyjebiście. A w zasadzie fort miałem zbudować lepszy na mojej stolicy. To się przyda. Więcej takich jazd nie robili. Przynajmniej tak szybko. I mamy dwa tysiące golda. Na co by to można było wydać? Może na trade'a, żeby tu zwiększyć w tym regionie. Trade depoty, no bo w sumie mamy. Jak to zwiększyć z tego co widzę? Też mało mi to daje procentów. No ale dobra, no. Zwiększymy udziały. Dobra, już kasy nie mamy. Tu. Dobra. Jak nawet to mi zajmuje, to szczerze mówiąc nie jest to jakoś bolesne. Chociaż dla Delhi może być to korzystne i może nie chcieli ze mną wtedy spisować, ale jak im zajmę stolicę, to powinni już wtedy zacząć pisować. Czy czym jesteś Kuba? Za tą Kubę jest chyba jakiś achievement, jak się gra, nie? W zasadzie to ja tutaj mogę też... Czekajcie, to jest głupie. Tutaj jakbym Szkocję dał, bo Szkocja będzie, by mogła mi tu graniczyć. To wszystko. Dałbym tu Szkocję. Przecież ja im mogę dać tę ziemię, bo mają zasięg, są tutaj na górze przecież. Tu dajmy Szkocję. Ja już nie potrzebuję dotykać krajów, bo mamy imperializm. Tak. Tutaj dajmy Portugalię. Tu dajmy też Szkocję. Tu dajmy Portugalię. Niech też mi to korują. I tak się powin-, powinienem to robić od samego początku. Powiem szczerze, że te Unie mi chyba bardziej przeszkodziły podczas podbojów niż pomogły. Jeżeli mam być szczery. No tak, tak, tak. Jeszcze tu coś jest. A to mogę dać co najwyżej Szkocji. Kasa, niedużo tej kasy. A jeszcze gdzieś coś innego. Dobra, to... Czokwę? Gdzie to jest?
No to, dobra. Albo tutaj, te, te badziewie atakować. Może bym tutaj jakiegoś wasala na przykład wypuścił, nie? Okej, i tutaj mogę dać to Portugalii. Nie to, nie to, nie to. Kurde, gdzie to jest inna ich prowincja? Czokwe. Dobra, nie wiem gdzie jest, potem się nimi zajmiemy. Okej, to jest Kuban. Tak, tak. Dużo kasy, bardzo się cieszymy. No niech tutaj mi posiedzą chwilę, będziemy tu mieli bunty za chwilę. Tu mamy pięćdziesiąt tysięcy, które możemy tutaj ruszyć. No, zdobyliśmy prowincję od Delhi, jest to stolicę. Za trzydzieści dni może weźmiemy z nimi peace deala. Zobaczymy. Wtedy bym miał w sumie nawet z nimi szybciej pokój niż bym ten. Mógł mieć inaczej. Strasznie dużo tej manpowera tracę. For peace. I co jeszcze? No przecież wam stolicę zajmuję. No dobra, to... Nie, to... A, nie zająłem im stolicy, dobra. Core. Dalej. Cokolwiek. Ty tutaj teraz lecisz? Strasznie dużo tego tracę manpowera. Mm, Okej, stolica Delhi padła. Yeah! Dajesz kasę. Urepsy. I tyle, to mi wystarczy. Nara Delhi z tej wojny. Nie chodźmy tutaj. No, chociaż i tak tutaj nie pójdę. Chodź tak. Przecież tak się zaraz zresetuje to, to, to cała ścieżka. No dobra, tutaj możemy iść tym wojskiem. Wejdę na moją prowincję. I co się stanie? Nic się nie stanie. sto tysięcy ma Bengal wojska. Ja pieprzę, dużo. A tutaj możemy przejść. Ej, gdzie ty lecisz? Tutaj leć. O co chodzi?
No, to odbijmy moją prowincję. Okej. Nie wiem, czym ty jesteś. Trzeba może by cię było odbić, podbić, nie wiem, whatever. Independence Nation, nieważne. Go tu. Z czym ja jeszcze toczę wojnę? Czym ty jesteś? A, z tymi tam, dobra. Już zajęte? Wszystko? Prawie. A to i tak możemy już ich kończyć. Najpierw to, teraz potem to. I teraz to. I przestajecie istnieć. I nie jesteście moim problemem nigdy więcej. Ciebie kasujemy. O! Tych możemy! Inków mogliśmy zaatakować, ale tu przewiozłem to wojsko, tak? Przynajmniej część wojska. Czemu tak mało? Tak pomyślałem. A nie, to w sumie by to nie był mój problem. Po pewnym czasie dopiero. Merkantilizm, prestige. Weźmy to. Okej. Bengal został osamotniony. Kapitol jest zdobywany. No i myślę, że resztę zobaczymy w kolejnym odcinku. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie i pa pa!